Tanki tankują, bruiserzy biją, a K'Sante skutecznie niszczy Ligę Legend od ponad roku, dostając przy tym więcej zmian niż Skarner, odkąd wyszedł, będąc w mecie przez osiemdziesiąt procent swojego czasu w tej gierce. I nie będę wspominał nawet o tym, że zredefiniował on, co oznacza stwierdzenie być tankiem. I tak, yy, nie przepadam za nim, oczywiście mówię o gameplayu, na poziomie personalnym nic do niego nie mam, choć muszę przyznać, koloru nie lubię. Ale szarego po tym, jak padnę, bo od tej postaci, jeśli jeszcze nie wiesz, nie da się uciec. N'Golo Kante przykleja się jak kleszcz i nie chce puścić. Zapytasz mnie, dlaczego tank może zrobić tak, albo tak, albo tak. I niestety nie mogę odpowiedzieć na te pytania. Za to mogę ci powiedzieć, że wszystkie te klipy pochodzą z teraz. Yy, no tak, teraz może zapytasz się, jakie to ma znaczenie. Ano takie, że aktualnie K'Sante nie jest nawet na swoim najsilniejszym poziomie, bo wcześniej jego ban rate wynosił prawie trzydzieści procent. Wow, musiał on naprawdę nieźle tankować. Ale to wideo nie jest roastem K'Sante. Zamiast narzekać na to, jaki on był, czy jaki jest, to bardziej powiem ci, jak to się stało, że w jeden rok zrobił on jedno z większych zamieszań w Lidze Legend do tej pory. Yy, no więc tak, drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niewinny dzień jak co dzień. Nowy patch, nowe skiny, nowa postać, K'Sante. Uczucia co do niego były mieszane w community, lekko mówiąc, bo już po samym trailerze słowa się trochę podzieliły. Wiele osób uważała pomysł tanka, który może zamienić się w damage dealera, za świetny, a niektórzy trochę sceptycznie się zapatrywali na to, ile dashy, jak i ile utility ta postać oferuje. I w dniu, w którym wyszedł, jego win ratio było zastraszająco niskie. Yy, no tak, nie dlatego, bo był jakoś słaby, a bardziej powodem był fakt, że dopiero ludzie się go uczyli. Można coś podobnego zauważyć z Hweiem, tą nową postacią malarzem, który na wyjściu miał trzydzieści procent win ratio, ale powoli ludzie zaczynają go ogarniać, co ten heros robi, więc będzie on coraz silniejszy. Ale wracając do K'Sante, jedno trzeba mu przyznać już na starcie, jest to najbardziej skomplikowany tank, jaki do tej pory wyszedł. No bez dwóch zdań. Nie żeby był on jakiś niesamowicie ciężki, ale Malphite'owi do niego daleko. I wraz z czasem, jak solo kolejkowi gracze nauczyli się go grać wraz z proplayerami, to łatwo było zauważyć, że ta postać oferuje troszeczkę za dużo. Niesamowicie tanky heros w teamfightach, ciężki do zabicia na linii, dosyć mobilny i w każdym momencie gry może zamienić się w damage dealera i kogoś zone-shotować. A dodatkowo jeden fakt, który był wtedy, to można było kancelować animację, co tworzyło troszeczkę taką z niego mini Riven, że był w stanie burstować postacie, będąc full tankiem, no troszeczkę to nie miało sensu. Przez to powstawały klipy, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. No i niektórzy by powiedzieli, no dobra, na soloku to pewnie noby w enemy były, także nie może być aż tak źle z tym K'Sante. Ta postać robiła dosłownie jeden versus pięć w profesjonalnych grach w Chinach, w formie, w której powinien on tracić większość swoich defensywnych umiejętności, był on w stanie i tak jeden kontra pięć wjechać i wygrać samemu teamfighty. Działo się to przez dobre kilka miesięcy, każdy na to narzekał, każdy streamer, każdy gracz. Może znasz taki słynny klip Showmakera? No stamtąd właśnie pochodzi ta copypasta. W końcu Riot zareagował i zaczął go nerfić i nerfić i nerfić, aż w pewnym momencie zobaczyli, że to po prostu nic nie daje, że nieważne, ile razy usunie mu się skrawek damage'a, przeżywalności czy czegokolwiek innego, on i tak pozostaje niesamowicie silny na każdym elo, a w szczególności w proplayu. Dlatego po jedenastu miesiącach, przypominam, K'Sante jest jedenaście miesięcy w tej grze i dostaje on swojego pierwszego reworka.
Przynajmniej tak to ludzie nazywali, ja bym to bardziej nazwał taką większą zmianą. Spore osłabienie obrażeń, aby jego linia nie była tak opresyjna i spore zmiany na jego ulta. Ale to, co wiele O T P-ków zraziło do tej postaci, to brak możliwości kancelowania swojego W, aby robić kombosy czy inne akcje. Wiele osób stwierdziło, że to zabiło trochę takie flow postaci oraz ilość mechanik, które musisz się nauczyć, aby być dobrym K'Sante. Powiedziałbym, że miał on inne problemy, ale jak kto uważa. I w końcu K'Sante po tej zmianie jest useless, jest niegrywalny. Przez ostatnie jedenaście miesięcy bycia ciągle w mecie, w końcu przyszedł czas, aby sobie odpoczął. E, a przynajmniej tak każdy myślał. Ten bandzior jest chyba oczkiem w głowie pchreka, bo po jednym patchu bycia słabszym od razu dostaje buffa i witamy z powrotem. Są postaci, które muszą czekać miesiące, może nawet lata na zmianę, a K'Sante po jednym patchu wraca jakby nigdy nic. I ostatnimi czasy też dostają jakieś zmiany, trochę go nerfią, trochę buffują, ale nadal trzyma się on na dobrym, stabilnym poziomie. Niektórzy by nawet powiedzieli, że zbyt stabilnym, ale to jak kto uważa. No dobra, ale skończmy już z tą historią, a skupmy się bardziej na tym, co się dzieje teraz, bo aktualnie o K'Sante jest troszeczkę ciszej, jest on trochę takim cichym agentem. Na Worldsach była głównie mowa o dominacji trzech innych postaci na górnej alejce, mianowicie był to Rumble, był to Jax i był to Renekton. Nie było za dużo mowy o naszym ciemnym charakterze, choć znalazł się on aż w pięćdziesięciu pięciu procentach gier, także nieważne, co kto powie, on nadal jest w dobrym stanie. I sposób, w jaki się go gra, nie za bardzo się zmienił. Na ten moment jedyny item, jaki O T P-ki na tej postaci składają, to Gauntlet. Okazjonalnie ktoś wyciągnie Jak'Sho, ale bądźmy ze sobą szczerzy, Gauntlet to jest item dosłownie stworzony dla K'Sante. Rzucasz Q-ska, slowujesz, auto z pasywą slowujesz. I to jest nieskończony cykl, w którym nie odejdziesz, nawet jeśli byś chciał. Co ciekawe, ten item jest tak dobry, że w A P matchupy również się go też składa jako pierwszy wybór. Choć sprawdziłem, jak grają proplayerzy czy O T P-ki i oni jak grają w A P K, to na pierwszym baku biorą Negatrona, nieważne co. I nie będą z niego nic składać, po prostu będzie w eku leżał do końca gry. Sunfire jest równie dobry, są to dwa główne itemy tej postaci i dalej jest budowane cokolwiek, co daje ci dobre staty na dany mecz. Choć warto wspomnieć o jednym. Najważniejszy spell K'Sante, czyli jego Q, jest buffowane w zależności od dodatkowych H P-ków i armorów czy resistów. Dodatkowo jego spele biją więcej, im więcej on ma właśnie armorów czy też resistów. Do czego zmierzam? Że idealny dla niego item jako trzeci bądź czwarty to Gargoyle. Oprócz tych armorków i resistów, który ten item daje sporo, jest jeszcze Shield. Shield, który jest ogromny, to chyba każdy wie. Dlatego warto zachować tą umiejkę i dopiero jej użyć, jak wjedziesz w tą squishy formę. A co do run, to wchodzi w grę tylko Grasp i Aftershock. Grasp w melki, Aftershock w range'ów. Patrzyłem, niektórzy grają Shield Basha, ale jak dla mnie Demolish jest dziesięć razy lepszy w większość matchupów. No a w drugim ciastka. Gra tym ziomkiem wygląda następująco. Summonerki to zawsze tepek i w drugim flash. Ja preferuję flash, ale Ghost też ma jakieś swoje zastosowanie. Bo tak jak mówiłem, raz się przykleisz i nie odpuszczasz, także Ghost no może być do tego przydatny. Early game to miejsce, gdzie K'Sante prawdopodobnie jest najsłabszy. Co zauważyłem, to tradowanie się z Q i Autosa z Graspem to jest najlepsze, co można zrobić. Spamiąc W czy E, bardzo szybko wylądujesz bez many, z czego jego Q też dostało nerfa na manę, także nie możesz tym aż tak bardzo spamić. Można szukać w early przerzuceń w stronę swojego towera, żeby kolesia z zaskoczenia zabić. Jest to aktualnie cięższe, jako że jego W ma dłuższy cast time niż kiedyś, ale nadal jest to w pełni możliwe, wyszło mi kilka razy, nie jest to tak ciężkie, jak się wydaje. Na mobilnych postaciach pewnie tego nie zrobisz, ale na jakiegoś kloca to może jak najbardziej. I w zależności na co grasz, to inny item na pierwszym baku. Ja polecam Sheena, jak na noba grasz, I w sumie jak nie orasz, to też możesz. Tylko w postaci, które wiesz, że i tak nie będziesz mógł się tradować, bierz coś innego. Po ulcie się trochę gra zmienia, bo dla K'Sante odblokowuje się jego druga, silniejsza wersja. Tak jak od początku gry chodzisz jako tanki kloc, który za dużo potencjału nie ma na early killa czy coś, tak po ulcie możesz realnie kogoś zaciupać, ale nie po prostu ultując, oj nie, nie. Jeśli nie wiesz, to ult zabiera ci połowę healthika i do tego resisty z armorami. Najlepiej jest zacząć fighta od tego, co masz, w tank formie oczywiście, i dopiero ultnąć koleś, jak ty będziesz trochę bardziej low, jak on będzie trochę bardziej low. Ulcikiem też resetujesz cooldown W, dlatego warto skastować tego spela przed zultowaniem. Plusem tego ulta oprócz boostu do damage'a jest też fakt, że możesz z przegranego fighta zrobić wygranego. Co mam przez to na myśli? Otóż jak jesteś ahead na jakiegoś buraka, to może on nie będzie chciał za bardzo się z tobą bić. No ale jak mu się wbijesz wave'a, to trochę mu wraca wiary, wiesz, że może wygrać. W tym momencie klikasz ulta i wysyłasz typa za ścianę, a jeden na jeden to on już nie wygra. Wcześniej jak był on mega broken, to grali tym ziomkiem również na midzie. Ja też go tam przetestowałem i wyglądało to trochę inaczej. Tankuje się tu o wiele więcej depsa, nie da się za bardzo tradować. Z Second Windem i Doran Shieldem da się przetrwać i często da się też all-ina znaleźć na linii. Jeśli przeciwnik jest nieuważny, to daszujesz się do creepa, bum cyk cyk i ziomek pada. Nawet pod turetem da się na luzie szukać. Jak dojdzie się do mid game'u bądź late game'u, to K'Sante staje się takim potworem. Głównie tym powodem jest to, że jest on tanky w ciul. Na side i tak będziesz wtapiał na większość postaci typu Fiora, Vayne czy chociażby Trundle. Także side'a ja bym raczej unikał w takie postacie. Teamfight to jest miejsce, gdzie się odnajdziesz, bo podczas teamfightów jesteś w stanie spełniać mnóstwo zadań. K'Sante może dobrze peelować, a zarazem jeśli w enemy jest nafeedowany target, to bezproblemowo możesz do niego podjechać i go zgasić. I nie, no nie oznacza to, że K'Sante ma jakiś fajny engage czy coś, bo nie za bardzo go ma. Znaczy to bardziej tyle, że jeśli ziomki będą cosplayować Lee Sina i nie będą cię widzieć na flance, to możesz wjechać na backline i samemu wygrać teamfight. Nie polecałbym rzeczy w stylu wbijam się od razu, instaultuję i padam, bo to jest najszybszy sposób, żeby stracić dwadzieścia punktów. W teamfightie bym powiedział, że chcesz raczej unikać używania ulta za szybko, bo to cię zmiecie z planszy. Tak samo twoje W, to nie jest tylko jakiś dash i stunek i tyle. Daje to ogromnego redukta depsa i do tego C C-ków nie przyjmujesz, także warto wytajmować tego spelka poprawnie. No i jest jeszcze rzecz, o której nie wspomniałem, bo koneserzy K'Sante testują drugie drzewko run, jak i itemy, a mianowicie Conqueror. Conqueror oferuje o wiele lepsze all-iny niż Grasp czy Aftershock, a build, jaki znalazłem, to full tank z Hullbreakerem. E, czy ma to sens? E, no na pewno. Nie, na pewno nie. Według mnie już lepiej piknąć normalnego bruisera niż bawić się w bruiser K'Sante jakiegoś. I czy K'Sante zniszczył Ligę Legend? No na pewno trochę tak. Terroryzował on proplaya przez jedenaście miesięcy, bo jednak tak mobilnej postaci z pięcioma tysiącami healtha, trzysta armora, trzysta resista nie było jeszcze w grze. A do tego z możliwością one-shota sto do zera. Design jak dla mnie jest idealny, postać, która w trakcie fighta może przerzucić swoje tanki atrybuty i zostać damage dealerem. Pomysł jest naprawdę świetny, ale co do wykonania to naprawdę troszeczkę brakowało. No i dobra, ten tego, zagrałem też kilka gier, a pierwszą z nich na Yone. Kolega spami spele co sekundę i dostaje ganka. Padam. I po tym dostaję na linii oklep.
Nie mam itemków, także najlepsze dopiero przede mną. Ale jeszcze nie teraz, bo enemy support po prostu wjeżdża mi na linię mnie zaorać. Ale przynajmniej mój teamek przyszedł się zrewanżować. I w ramach pomocy umiera moja Syndra i umiera moja Lilia. Gdzie na chłopaki, wielkie serce dla was. Ale dobra, testuję limity, level do tyłu, Shin i Tabi. A koleś, kolesia po prostu zmiatam z planszy, jakby nigdy nic. Po moich itemkach ciężko się temu Jonaszowi tradować. Już rozumiem, jakim cudem ta postać skradła tyle serc. Porywam Jonasza i ukradłem mu życie. Ku, kurde, dużo tych analogii złodzieja coś. Ale serio, jak na tanka, a dużo właśnie tankami się nagrałem w życiu, to dosyć sporo bije ta postać. Potem ciężko było temu Jonaszowi wlejnować na mnie. Robię mu to, o czym mówiłem, przyklejam się do typa, slow X Q, slow X Gauntleta i tak w kółko. Ale gierka nie wyglądała za dobrze, teamek nie wyrabiał, na koniec jeszcze dwóch kolesi pozamiatałem, ale to już bez znaczenia, G G. Następna nam idzie, na tą nową postać. Early tylko farma, bo nie da rady nawet do ziomka podejść. Ale szóstka wbita, ziomek podchodzi za daleko i wbita. Może nie było to clean, może nie było to czyściutkie, ale kill to kill. I chyba powtórzę ten numer. Jak na Negatrona i Ruby Crystala to damage jak najbardziej się zgadza. Potem były leciutkie kłopoty, troszeczkę się poumierało mi, no co zrobię. Ale na sajdzie pod turetem koleś myśli, że jest bezpieczny, a tu takie jaja. Niesamowite. W lejcie już po wielu przeprawach, fajna ucieczka mi się nawet przytrafiła. Dwóch kolesi mnie goni, robię młyn, typ ze ściany i jelo. Ta gra była za friko, także też essa. Następnie w Gwen. Linia ok, dżungler nie ok. Ale nie będę narzekać, bo chwilę później dejwuję Gwen jeden za jeden. Dla mnie worth. Jeśli taki ziomek nie będzie uważać, to na luzie mogę go zone-shotować jako k'sante. Nie grałem nim wcześniej za dużo, ale naprawdę fajna postać. Szkoda tylko, że nie grałem nim, kiedy wszystkie kombosy były z flashem i cancela animacji. Ogólnie gierka była o wiele cięższa niż powinna być, szczególnie że ja robię takie oro w teamfightach. No ale cóż, trzydzieści pięć minut się męczyliśmy, ale jeden dobry ulcik od Fiddla całą grę pozamiatał w lejcie. I zobacz jeszcze to na Illaoi. Zupełny stomp. Koleś nie czai, co mu się w ogóle dzieje. Dostaje straszliwy oklep, pada raz za razem. Powoli zaczynam sobie orać tym kasanciarzem. Meczyk to był taki stomp, jakich mało, prawie czterdzieści kili przewagi na koniec. No, także k'sante niefajny, zniszczył Lola, nienawidzę tej postaci, elo siema i cześć. Nara.